Dla kogo to idealne rozwiązanie? Dla osób, które chcą połączyć atmosferę ognia z funkcjonalnym, nowoczesnym ogrzewaniem. Dla tych, którzy chcą być niezależni od rosnących cen paliw. Dla osób budujących hybrydowy system grzewczy. Kominek plus pompa ciepła plus rekuperacja. Etna H dwa O. Innowacja i przewaga. Nowy lider na rynku. Co wyróżnia wkład? Dwuetapowe spalanie, gazowanie drewna. Wyższa sprawność i nawet pięćdziesiąt procent mniejsze zużycie opału. Potrójne przeszklenie. Doskonała izolacja i estetyka ognia z każdej perspektywy. Samoczyszczący wymiennik. Mniej osadów, większa wydajność i wygoda użytkowania. EcoDesign dwa tysiące dwadzieścia dwa. Spark H dwa O. Więcej niż ogień. To nie tylko źródło klimatycznego ciepła w salonie. To pełnoprawny system grzewczy, który współpracuje z innymi źródłami ciepła i obniża rachunki. Co wyróżnia wkład? Potrójne przeszklenie, doskonała izolacja i estetyka ognia z każdej perspektywy, bez smug i osadów. EcoDesign dwa tysiące dwadzieścia dwa spełnia wszystkie wymagania ekologiczne, także dla nowych budynków. Moc nominalna czternaście kilowatów, w tym dziesięć kilowatów do wody. Wystarczająca, by zasilić dom jednorodzinny i C W U. To idealny moment, aby rozważyć inwestycje w kominek z płaszczem wodnym, zwłaszcza jeżeli zależy Ci na estetyce i komforcie, dom z przytulną aurą ognia i równomiernym ogrzewaniem, oszczędności. Drewno to paliwo tańsze, a instalacja szybko się spłaca. Technologii i tradycji. Ogień, który współpracuje z buforem i pompą ciepła.